Cześć, z tej strony mówi Zielu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Filozofa na prawie. Dzisiaj porozmawiamy o zasadach fair play. Dlaczego? Bo nie wiem, czy wiecie, ale trwał, a możliwe jak to oglądacie, to już się skończył, a raczej na pewno po to wrzucę po czasie. Taki turniej w takiej grze komputerowej League of Legends jak MSI, czyli Mid-Season Invitational. Jest to taki turniej, Lola raczej każdy zna, to jest taka gra, gdzie grają dwie drużyny po pięciu graczy, każdy wybiera sobie jakąś postać, która ma określoną pulę postaci. Znaczy wybiera postać z określonej puli postaci, każda ma inne umiejętności, jedne są bardziej wytrzymałe, inne więcej zadają obrażeń, jedne biją dystansowo, inne czarują, taki tam jest cały przekrój tych postaci. I zabawa polega na tym, żeby wygrać z przeciwnikiem, bo jest to taka gra strategiczna, kiedy sterujemy tą jedną postacią, no i musimy wygrać z przeciwnikiem, niszcząc mu jego bazę, konkretnie Nexus. Taka zabawa jest on od dłuższego czasu popularny, no i oprócz Mistrzostw Świata jest jeszcze taki turniej w środku sezonu, tak zwany Mid-Season, to MSI Mid-Season Invitational, gdzie zaprasza się, swego czasu zapraszało się najlepszą drużynę z tych regionów, teraz się zaprasza dwie najlepsze drużyny z tych regionów głównych i chyba po jednej z tych mniejszych, chociaż nie wiem, jak jest w Brazylii, bo Brazylia chyba miała dwie drużyny. Nieważne, i ważne jest to, że te mniejsze regiony są zapraszane do takiej fazy przedwstępnej turnieju, a potem i tak jest faza główna turnieju. No i w tej fazie głównej turnieju były dwie drużyny europejskie, dwie amerykańskie, dwie koreańskie i dwie chińskie, więc mamy taki rozkrój, czyli mamy, mówi się na to ogólnie drużyny zachodnie i drużyny wschodnie. No i dowcip sytuacji polega na tym, że losowanie było takie, że obie drużyny europejskie grały na drużyny koreańskie, obie drużyny amerykańskie grały na drużyny chińskie. Były na początku w tak zwanym winner brackecie, czyli w koszyku zwycięzców i drużyna, która przegra w koszyku zwycięzców, spada do koszyka przegranych. I potem, jeżeli przegrasz mecz w koszyku przegranych, no to sorry, wypadasz z całego turnieju, a potem wygrany z koszyka przegranych gra ze zwycięzcą koszyka wygranych, grają ze sobą mecz o finał, nie? Mecz finałowy i ten, kto wygra ten mecz finałowy, no to jest ten. Jest zwycięzcą całego turnieju. No i dowcip tej sytuacji polegał na tym, że drużyny europejskie w pierwszych meczach dostały 3-0 i 3-1 w kość. G2 wyrwało jedną mapę na drużynę koreańską. Natomiast Ameryka dostała w obu meczach 3-0. I potem oni spadli do tego loser bracketu i nie wiem, kto to wymyślił, że zamiast zrobić mecz Ameryka kontra Europa, zrobili mecze Europa, Europa, Ameryka, Ameryka. Bo tak jakoś wymyślili spadanie z tych koszyków.
No dziwne, no ale tak wymyślili, to tak było, więc mieliśmy powtórkę finału lig wszędzie właściwie, bo w górnych koszykach były finały pomiędzy koreańskimi drużynami i chińskimi, natomiast w tym dolnym były finały amerykańskich i europejskich, gdzie również się oba skończyły wynikami 3-0. Czyli już wtedy dwie pierwsze drużyny europejska i amerykańska odpadły z turnieju, poszły krok dalej i tam również Amerykanie dostali 3-0 od Koreańczyków, a Europa dostała 3-1 tym razem od Chińczyków. No i też wypadli z całego turnieju. I generalnie jest spore zaskoczenie w Europie, dlaczego Europa tak słabo wypadła, bo przecież w 2019 roku walczyliśmy o Mistrzostwo Świata, w 2020 byliśmy w półfinałach, no a tutaj zostaliśmy ocykani właściwie do gołego. Oczywiście wszyscy zaczęli zarzucać, że to jest problem, że mamy złe struktury, mieliśmy źle przygotowany draft, byliśmy źle przygotowani do turnieju, format jest zły, no bo w Europie nie gramy formatu tam best of three, tylko graliśmy kiedyś best of jedynki, dopiero w tym roku się to zmieniło, że mamy tam serię best of jedynek na początku, potem mamy skróconą formę playoffową, gdzie gramy best of trójki, też taką podwójną eliminacją i potem mamy ostateczną fazę już tą główną, gdzie gramy już w formacie best of five, czyli gramy, no, czyli jeszcze inny format, czyli dopiero teraz tak gramy więcej serii, czyli tak, żeby można się przygotować. W Ameryce to dalej wygląda tak, że są dwie serie meczy, każdy z każdym best of 1 i dopiero potem jest wyłaniany ta faza turniejowa, ta faza playoffowa, w której tam jest drużyna, no i tam wszyscy rzucają, że to jest tego wina, potem, że to jest też wina innego szkolenia zawodników, no i pytania liczne. Podeślę wam link do Gadają o e-sporcie, gdzie była fajna analiza tego, że trzeba zauważyć, że różnice zawodników są głównie na liniach solo, czyli tych, które działają sami, którzy mają interakcję z innymi zawodnikami. Natomiast mamy bardzo dobrych leśników, na przykład Jankos. Jankos to jest polski zawodnik, finalista zresztą wtedy 2019 roku Mistrzostw Świata i wygrał w tamtym samym roku MSI, więc jeden z najlepszych polskich leśników. I zauważają, że w lesie generalnie nie gra się gracz przeciwko gracz, tylko gra się przeciwko grze, bo trzeba robić odpowiednio te kampy, czyli te odpowiednie, no kampy, czyli tam, gdzie są te stworki, zbierać te wzmocnienia, wiedzieć, gdzie się znajdować na mapie, wiedzieć dookoła jakich linii grać i tak dalej. Leśnik w tym wypadku ma ograniczony wpływ na tę grę, jeżeli chodzi o kontakt z przeciwnym leśnikiem, no chyba że mu wejdzie do dżungli, nie? Ale to raczej też to zależy od matchupu, czyli tego, jaki przeciwnik ma wrogi zawodnik. Jeżeli mamy, nie wiem, takiego Grace'a, to Grace swego czasu był słynny z tego, że szybko czyścił las, więc się Szybko czyściło swój las, wchodziło przeciwnikowi do jego lasu i czyściło się kawałek jego lasu, żeby miał mniej zasobów, nie? Zasoby są tu dosyć istotne, bo ilość zasobów na mapie jest skończona, trzeba je odpowiednio wtłaczać w odpowiednich zawodników, żeby to było najbardziej efektowne. Czy to efektywne. Więc stwierdzono, że problemem jest to, że mamy za słabych zawodników indywidualnych na liniach. I tu powinniśmy się zastanowić, z czego to wynika, że jesteśmy słabi tam indywidualnie, nawet jeżeli w teamfightach teoretycznie mielibyśmy jakieś szanse, to jest prawdą, że Europa czy Ameryka dochodziło do sytuacji, że mogli mieć first blooda, czyli mogliśmy mieć pierwsze zabójstwo w meczu, a za zabójstwo w grze dostaje się dodatkowo, za pierwsze zabójstwo dostaje się normalną pulę złota, czyli tam chyba 300 sztuk złota i dodatkowe chyba 400 czy 500 za to, że to było pierwsze zabicie w meczu, nie? Że to było pierwsze trafienie. Czy tam po prostu się dostaje stałe 500 sztuk złota. Normalnie jest 300, a za pierwsze się dostaje 500. Do tego dochodzi jeszcze to, że jeżeli ktoś ma serię zabójstw i go się zabije, to się dostaje wtedy za niego więcej sztuk złota. To są takie dosyć te niuanse mechaniczne, nie będziemy w nie wchodzić. Będziemy w nie wchodzić jedynie to, że mimo tego, że mieliśmy taką przewagę, to i tak jakimś cudem przewagę w złocie miała drużyna przeciwna. Pytanie, skąd oni brali to złoto, nie wiem. Pożyczkę zaciągali z tego banku, tego sprzedawcy tych przedmiotów na Rifcie? No nie wiem, może brali przed grą, wgrywali jakieś nielegalne oprogramowanie? No nie, w większości to wynikało z tego, że tam te drużyny wschodnie lepiej grają na linii. To już kiedyś jak któryś z zawodników chińskich czy tam koreańskich był zapytany, dlaczego jego zdaniem Ameryka, to wtedy było, a Amerykę tak słabo się prezentuje na turniejach. I on odpowiedział krótko, że amerykańscy gracze nie uzyskują przewagi na linii i nie mają jak tą przewagę na linii potem przekuć później na przewagę, bo oni muszą odrobić tą stratę, którą mieli na linii, a oni tą przewagę mają, bo lepiej zagrali linię i oni tą przewagę już mogą wykorzystać. Dobre pytanie, dlaczego zatem, skąd się bierze ta przewaga na linii? No bo gra jest symetryczna, wszystko idzie równo. Czy to dlatego, że lepiej farmią? Czyli że lepiej wiedzą, kiedy dobijać minionki? No nie, bo jeżeli patrzymy na to, że grają tam z przeciwnym zawodnikiem i obaj by się skupili na dobijaniu minionów, gdyby to była tylko taka gra w dobijanie minionów, no to możliwe, żeby wychodzili na równi, nie? Tylko że jeżeli jesteś z tym wrogim zawodnikiem, to Koreańczycy bardzo często mają, znaczy bardzo często mają, zwykle wchodzą w jakieś trady, wymiany z tym drugim zawodnikiem, chcąc mu utrudnić ten zabieg tego zabijania poszczególnych minionów. Jeżeli będziecie śledzić takie poradniki z tym, jak się poprawić w Lidze Legend, jak tam lepiej grać, to jedną z zasad, która tam jest wymieniona, jest zasada nie graj fair.
I to jest dziwna zasada, no bo przecież jeżeli gramy w grę, no to chcemy grać fair play. Nie chcemy być posądzani o to, że możemy oszukiwać grze. Nie chcemy mieć jakiegoś, nie wiem, bota, który nam pomoże rzucać poszczególne skille. Nie, chcemy, żeby każdy poczuł, że gramy uczciwie, że uczciwie zdobyliśmy to, co zdobywamy. To, co Koreańczycy, tak i Chińczycy grają w takim wypadku nie fair, mają jakieś boty powgrywane. No nie, mają wyższy poziom gry mikro, ale ten poziom gry mikro nie polega na tym, że oni szybciej klikają, czy wiedzą, gdzie kliknąć, tylko wiedzą, kiedy podjąć daną wymianę z przeciwnikiem, znają trochę lepiej te matchupy, czyli te interakcje z tymi drugimi graczami i wiedzą, wokół czego powinni grać, czyli czy w tym momencie ważniejszym dla nich zasobem jest to, żeby mieli więcej zdrowia, bo mogą wtedy ewentualnie wejść i zabić przeciwnika, czy powinni się bardziej skupić na farmieniu i swoją taktykę do gry bardzo mocno opierają w zależności od tego, co robi ich przeciwnik na linii i podejmując swoje zagrania, podejmują te zagrania w taki sposób, żeby przeciwnik nie był w stanie na nie w żaden sposób odpowiedzieć. Jeżeli pamiętacie, kiedyś mówiłem o szachach i wspominałem tam, że w szachach, albo i nie, bardzo często wszyscy szachiści, którzy uczą określonych tych ułożeń, skupiają się na końcowych fazach gier, kiedy jest najmniej możliwych ruchów i nauczyć się schematów i potem w trakcie gry doszukiwać się, jak mogę utworzyć taki schemat, żeby to zastosować w praktyce. W LoLu najbardziej schematyczną fazą gry jest sam początek rozgrywki, czyli ta faza linii. Wszystko, co potem się dzieje w grze, to jest konsekwencją tego, jak poszła faza linii. Czy poszła dobrze, czy źle, która linia jest przewagą, która linia jest bez przewagi, może żadna nie jest przewagą. I w takim wypadku trzeba kombinować, jak wyjść z tego dołka, jak wyjść z tego dołka formy, nie? W związku z czego Chińczycy i Koreańczycy wiedzą, że trzeba wyszlifować to najbardziej schematyczne schematy, bo dzięki tym można lepiej wyprowadzić dalsze części tej gry, no po prostu. Lepiej wiedzą, jakie są wymiany. I tak mają na przykład wyćwiczone, w jakiej sytuacji mogą oddać Drake'i pierwsze, a kiedy się skupić na Heraldzie, czy może teraz oni się powinni skupić na Drake'u i oddać tego Heralda, to są naturalne obiektywy. Znaczy obiekty na mapie, które można wziąć po to, żeby mieć przewagę, kiedy ich kompozycja się lepiej skaluje ze złotem i co w związku z tym zrobić, wiecie, takie schematy, ale też zdają sobie sprawę z tego, co robi ich przeciwnik i wiedzą, kiedy mu w tej jego grze przeszkadzać. Czyli tak mówiąc kolokwialnie, Europejczycy bardzo mocno skupiają się na tym, co oni chcą zrobić, albo jeszcze inaczej, bo to jest właśnie błąd, bo chciałem powiedzieć o tym, że istnieje coś takiego jak gra aktywna i gra reaktywna. Gra aktywna to jest kreowanie zagrań, czyli będąc aktywnym, to ja generuję jakieś zagrożenie, to ja podejmuję jakąś decyzję, żeby mój przeciwnik na nie odpowiedział.
A reaktywność to jest to, że ja odpowiadam na to, co mój przeciwnik zrobił. Jeżeli zauważycie te gry, to Koreańczycy bardzo często wykorzystują to, że przeciwnik, nie wiem, ma małą świadomość tego, co... Mają świadomość, że przeciwnik nie ma pewnej informacji. W związku z tym podejmują pewne aktywne zagranie, licząc na to, że przeciwnik nie sprawdzi ich blefu, czyli nie sprawdzi tego, czy faktycznie mogli dokonać tego zagrania, nie? I bardzo często i oni podejmują te aktywności tylko wtedy, kiedy wiedzą, że mogą zrobić takie zagranie. Natomiast Europa bardzo często w ogóle nie podejmuje takich aktywnych zadań. W większości gry europejskiej i amerykańskiej opierają się na tym, że są reaktywne i to też widać na wygranej grze G2 kontra BLG, czyli kontra Chiny, bo ta gra została wygrana po karygodnym błędzie w pozycji LK, czyli AD Carry drużyny chińskiej. On zrobił karygodny błąd w ustawieniu swojej postaci, przez co został wyłapany, a miał bardzo dużo obrażeń, przez co przegrali teamfight. Europa dzięki temu wzięła obieg postaci Nashora, no i dzięki temu mieli przewagę, której już nie roztrwonili i wygrali ten jeden, powiedzmy, mecz. No. Nie wygrali całej serii, no bo było 3-1, ale to jeden mecz wygrali. I teraz, jak tak nad tym myślimy, jeżeli mamy tą aktywność i reaktywność w grze, no to aktywne zagrania to są te, które nam będą kształtować tą nową pozycję, a reaktywne te, które po prostu odpowiadają na czyjeś zagrania. W związku z tym nie jest nic dziwnego, jeżeli Europa i Ameryka jest nauczona tego, że oni mogą wyjść do tyłu z linii, a potem tylko będą reaktywnie grać, bo ci, którzy są aktywni, będą w stanie stworzyć taki stan rzeczy, będą w stanie stworzyć taką sytuację, w której nie będzie można już reaktywnie zagrać. Po prostu wykluczą wszelkie możliwości odpowiedzi na te zagrania, albo będą wiedzieli, jak na nie odpowiedzieć. Bo jest dużo mniej reakcji niż aktywności, które można podjąć. To pomyślcie o tym sobie jak ty, ze stwierdzeniem z gołębiami. Wyobraźcie sobie, że macie gołębnik i pewne miejsca. Powiedzmy 4 dziury w gołębniku i macie 5 gołębi, nie? Przynajmniej jedna dziura będzie miała dwie gołębie, nie? To pomyślcie sobie o tym, jak na aktywność i reaktywne zagrania. Aktywność to są te dziury w gołębniku, a reaktywność to są gołębie, które można włożyć. Niektóre reakcje na zagrania się będą pokrywać, niezależnie od aktywności, albo inaczej. Na pewną aktywność będzie można zareagować na większą ilość sposobów i niekoniecznie ta określona reakcja będzie reakcją słuszną. Niektóre nie będą słuszne i mogą doprowadzić do tego, że przewidziane mogą doprowadzić do tego, że no, przegracie spotkanie, mówiąc kolokwialnie. Więc tak, więc to po pierwsze, więc to jest duży problem, dlaczego moim zdaniem te drużyny przegrywają. Drugim aspektem jest oczywiście to, że jesteśmy nauczeni tutaj właśnie tego grania fair, a Koreańczycy no, nie grają fair, oni szukają jak najwięcej sytuacji tego, żeby na przykład tak puścić, chociaż to też Ocelote kiedyś robił, Takiego puszczenia ulta Cassiopei po flashu, żeby przeciwnik nie był w stanie zareagować na dane zagranie. Jak zobaczymy, to ze względu na to, że Koreańczycy i Chińczycy są tak wyszkoleni w skali mikro, czyli są tak szybcy, zarządzają tymi swoimi postaciami, pozycjonowaniu, kombosami i tak dalej, no to oni są w stanie kreować takie zagrania, które wydają nam się nie fair, bo druga strona nie jest w stanie odpowiednio szybko na nie zareagować, ale nie dlatego, że jest słabsza technicznie, dlatego, że oni specjalnie zrobili to zagranie w ten sposób, żeby druga strona nie mogła na nie odpowiedzieć, żeby było niemożliwe odpowiedzenie na nie i żeby móc na nie odpowiedzieć, można jedynie oczekiwać takiego zagrania i wyprzedzić swoimi myślami, oczekując to zagranie. Co i tak nie zawsze wyjdzie. Ale w momencie, w którym my jesteśmy wyszkoleni dużo gorzej w tej skali makro, no to jak możemy oczekiwać czegoś, o czym nie możemy, że może zaistnieć, nie? Czego się kompletnie nie spodziewamy. Co prawda mówi się, spodziewaj się niespodziewanego, ale jak można spodziewać się czegoś, o czym nawet nie wiemy, że możemy się nie spodziewać, nie? <laughs> To jest taki, no taki powiedzmy dowcip słowny. No, ale konsekwencja tego jest taka, że skoro nie wiemy, czego można oczekiwać, jesteśmy słabsi w tej skali mikro, to oni mogą dalej wykorzystywać tą niewiedzę ku temu, żeby budować tą przewagę w naszym widzeniu, no trochę nieuczciwą. Ale nie jest nieuczciwa dlatego, że oni wykorzystali jakieś takie nieznane mechaniki, błędy w grze i tak dalej, ale no po prostu wykorzystują mechaniki, które są doskonale znane, które umożliwiają takie zagrania. Są dopuszczone przez grę, więc są legalne i nie są uznane za buga. Oczywiście do tego można dorzucić elementy tego, że dużo częściej w meczach europejskich zatrzymuje się grę, żeby zgłosić jakiś bug, bo okazuje się, że ktoś nie wiedział, że dane zagranie było możliwe w grze, nie? W koreańskich i chińskich grach to się zdarza bardzo rzadko, a nawet jeśli, to mam wrażenie, że czasami się zdarza po to, żeby spróbować coś ugrać na swoją korzyść, może tak to nazwijmy. Więc to jest jeszcze jeden z elementów, że my jesteśmy że gra fair oznacza, że zgodna z tymi zasadami, jakie były zaimplementowane w tej grze, ale niekoniecznie znaczy, że grając fair play mamy być fair wobec naszego przeciwnika, czyli nie wiem, grać tak jak gra to, tak jak autor gry to przewidział, żebyśmy mogli, żeby przeciwnik zawsze mógł nam odpowiedzieć, no bo nie. W zasadach fair play chodzi o to, żeby wykorzystywać tą swoją przewagę, zwłaszcza że mówi się o tym, że LoL pod tym względem, jeżeli chodzi o tempo, jest tak, że jest zawsze jedna strona, która atakuje, jedna strona, która się broni, nie? W związku z tym, jeżeli się atakuje i się broni, no to wszystkie chwyty dozwolone, nie? Musimy przełamać tą sytuację, żeby ta sytuacja obróciła się na naszą korzyść. Czyli żebyśmy to my atakowali, a nie się bronili.
Bo zazwyczaj to właśnie strona atakująca ma tą przewagę, że to ona dyktuje o tempie gry i gdzie no, prowadzi, nie? Które zagrania podejmują, gdzie się znajdują. No to tyle od tej strony. Jeszcze chciałem opowiedzieć o fair play, a o Machiavellim, bo jest jeszcze pewna bardzo ciekawa, w tym materiale było zauważone, że bardzo często jest tak, że to jest nagminne zwłaszcza w Ameryce, że my bierzemy tak zwanych importów, czyli zawodników, którzy grali kiedyś w Korei, a nie hodujemy własnych. Znaczy hodujemy, to jest źle powiedziane, nie trenujemy własnych, bo nie mamy odpowiednich struktur, więc bazujemy, że my tych dobrych zawodników po prostu weźmiemy tam z Korei czy tam z Chin i oni u nas będą dobrze grali, u nas wywiozą. I bardzo często jest tak, że tacy zawodnicy bardzo dobrze grają w tych ligach, bardzo dobrze grają potem w tej Europie i Ameryce. Tylko odniosę się tutaj do Machiavelliego, bo to jest tak jak z wojskiem. Są trzy rodzaje wojska. Jest wojsko najemne, sojusznicze i własne. Wojsko najemne jest najgorsze, bo ono będzie walczyło tak długo, dopóki będą pieniądze. Jak już nie będzie tych pieniędzy, to oni też znikną, bo im by zależało tylko i wyłącznie na pieniądzach. Patrzcie Egipt, patrzcie Kartagina, nie? W tym momencie, w tej sytuacji, no to mamy tych zawodników, których po prostu zależy na tym, żeby zarabiać pieniądze, czyli po prostu tam pojechali dla kasy. Są tacy zawodnicy, nie będziemy ich wymieniać z ksywek, ale to jak w każdym sporcie, nie? No i oni już zazwyczaj mają jakiś tam pułap tych umiejętności, im nie zależy za bardzo na rozwoju, czy nie mają ambicji, żeby wygrać coś więcej, po prostu są zadowoleni z tego, że już mają ten pułap pieniędzy i jest okej, jest super. Pytanie, czy wtedy ci imporci z tej Korei to są właśnie tacy ludzie. Może po części tak, bo stawki, dużo zawodników, którzy przechodziło do Ameryki, tak robiło, bo w Ameryce były dużo lepsze stawki pieniężne. Dużo więcej można było zarobić, grając tutaj w tą grę. Drugi rodzaj, czyli ci, którzy są zaprzyjaźnieni. No to powiedzmy z regionu jednego do drugiego, powiedzmy ktoś przychodzi z Ameryki do Europy, bo liczy, że on się tutaj lepiej rozwinie i będzie miał więcej pieniędzy, nie? Dzięki tam, no, że się rozwinie, bo są lepsi zawodnicy, uważało się, że jest wyższy poziom gry. Podobnie jakby chciał przejść, chociaż w Chinach i Korei raczej by go nie chcieli, nie? Ale że jest z innego systemu, zaprzyjaźniony, wytrenowany przez kogoś innego i go bierzemy po to, żeby u nas grał, żeby, nie wiem, dopełnił skład. Na przykład G2 możemy powiedzieć tam, też chyba zaczynał w Europie, z tego co pamiętam. Ale wedle Machiavelliego to też nie jest dobre wojsko, czy w tym wypadku to by nie byli dobrzy zawodnicy. No bo jeżeli oni nawet wygrają, to każdy powie, a to nie jest zasługa waszego systemu, to w sumie nie wy wygraliście, tylko to ktoś inny wam wytrenował tych zawodników. Chwała rozkłada się pomiędzy was i pomiędzy ten drugi system, który wytrenował tych zawodników. Czyli w tym momencie, jeżeli powiedzmy No, Fnatic teraz ma koreańskiego strzelca i wygraliby Mistrzostwa Świata, to i tak by powiedzieli, no, ale gdyby nie ten koreański strzelec, to wy byście tam leżeli, nic by wam się tam nie udało, nie? Więc to wciąż LCK, czyli ci Koreańczycy, wytrenowali wam tego strzelca, dlatego jest wybitny. No i jest trzeci, czyli własny, czyli właśnie własny zawodnik to jest właśnie ten, którego od podszewki wyhodowaliśmy na własnej piersi, wpuściliśmy go w nasze struktury, on jest od nas, trenowaliśmy go prawie od młodego, no i tyle, nie? I dzięki temu, że go trenowaliśmy od młodego, on jest nasz, on działa wedle naszego systemu, on jest zapoznany z naszymi systemami i jest z nami, powinien być przywiązany. Generalnie jest tak, że powinno być trochę jak z kibicem i dlatego jest problem w piłce nożnej, że tak wszyscy gną za pieniędzmi, że taki prawdziwe przynależność jest takie jak Alessandro Del Piero, albo Francesco Totti. Francesco Totti jeszcze lepszy przykład. Francesco Totti mówi, że zdarzyło mu się zdradzać swoje dziewczyny, ale AS Romy nie zdradził nigdy i całe swoje życie przegrał w tym jednym klubie. Nie? To jest taka dedykacja. I on wszystkie swoje talenty rozwijał się tylko i wyłącznie po to, żeby grać coraz lepiej dla tej Romy, no bo kochał ten klub. Nie? I w tej sytuacji Machiavelli mówi, że to też jest najlepsze wojsko, no bo w takiej sytuacji oni grają tam dla kraju, znaczy grają, walczą dla kraju, rozwijają się dla siebie, rozwijają się dla samego siebie. Ty jako książę też doskonale znasz tą armię, wiesz, na co możesz sobie pozwolić, na co nie możesz sobie pozwolić, znasz ich specyfikacje. No i tyle. I z takim wojskiem jesteś w stanie dużo dalej zajść, no i dzięki temu wszyscy ciebie szanują, nie? Bo wiedzą, że ty sam wytrenowałeś tą armię również na arenie międzynarodowej. Wszyscy podchodzą do ciebie z respektem, nie jesteś tam na obrzeżach nigdy traktowany. Bo jeżeli stracisz taki szacunek i będziesz lądował na obrzeżach, no to zaczyna się potem lawina skutków. Lepsi gracze nie będą chcieli u ciebie grać, bo będą uważali, że jesteś gorszym regionem, nie nadajesz się do rozwoju. Robi się takie błędne koło. Na tej samej zasadzie tak to działa w szkołach, że bardzo dobre uczelnie tak długo się utrzymują na przykład w danym regionie, nie dlatego, że są dobre, tylko dlatego, że mają dobrych uczniów, a dobrzy uczniowie do nich gną, dlatego, że mają dobrą infrastrukturę, ale infrastruktura czasem też jest do dupy na takich uczelniach, powiedzmy sobie wprost, ale mają dobrych studentów, którzy mimo tego, że jest to do bani i tak chcą się uczyć, powiedzą, że na przykład ten papierek coś znaczy, bo nie wiem, coś znaczy dla pracodawcy. To jest generalnie bardzo przeklęty problem. Jest bardzo mocno nawarstwiony. Ale wciąż wskazuje na to, że problemem tutaj, dlaczego Europa tak źle wypada, jest to, że gramy fair, bo myślimy, że musimy być równie dobrze fair w grze, ale nie chodzi o to, żeby w grze być fair. Chodzi o to, żeby podać na przykład rękę zawodnikom, że no gra wyglądała jak wyglądała, ale było ten. Ale nie czujemy do siebie urazy, to była tylko i wyłącznie gra, nikt nie wychodził poza zasady tej gry.
Tak? Drugie jest to, że nie wykorzystujemy skali mikro, czyli uważamy, że jeżeli będziemy podejmować w skali makro, będziemy lepiej poruszać się po mapie, to to nadgoni to, że jesteśmy po prostu słabsi indywidualnie. Co jest oczywiście co jest w tym wypadku nieprawdą, bo tak jak wskazałem, ta skala mikro jest dużo ważniejsza ze względu na te konieczne zagrania później, nie? Że one niosą te konieczne zagrania, no i to, że Koreańczycy nie myślą o tym, czy będą w stanie zrobić zagranie, po prostu je robią. Od razu. No i ta trzecia kwestia, czyli właśnie tego, że nie inwestujemy we własnych zawodników, tylko myślimy, że jeżeli zimportujemy dobrych zawodników, to oni za nas będą grali, nie? No i to tyle. O tym chciałem z wami porozmawiać. No i jeżeli jeszcze mogę się wypowiedzieć o tej skali mikro, czy właściwie o tej grze graniu fair play, to pamiętajcie, że podstawą każdej zabawy jest to, żeby czuć zabawę, nie? Żeby wygrać w jakiś sposób. Tylko odczuwanie zabawy z tej gry to żeby się to nie stało tak jak z zwycięstwem moralnym. Że zaczynam sobie odpuszczać tą grę, bo sobie mówię, a tam jest ten. Dobrze się przynajmniej bawiłem. Ale dostałem wciry, ale jestem masochistą, dobrze się bawiłem. Pamiętajcie, że przy takich grach kompetytywnych zależy przede wszystkim na tym, żeby wygrać. I widzowie, którzy to widzą, odczuwają satysfakcję właśnie z tego, że widzą zaangażowanie w to, że drużynom zależy na zwycięstwie. Dobrym przykładem jest Premier League. W Premier League wszystkie mecze się toczy do ostatniej minuty, bo trenerzy i wszyscy zdali sobie sprawę z tego, że jeżeli będziemy odpuszczać, nie wiem, będzie wynik 4-0 i nie będziemy grali do ostatniego gwizdka i te mecze przez to będą nudne, no to sorry, szybko się zabawa skończy, pieniądze się skończą, ludzie nie będą chodzić na takie nudne mecze, nie? Dlatego ważny jest jednak ten poziom rywalizacji, to żeby zasada fair play nie dotyczyła tutaj murawy zagrań, tylko po prostu zachowań życzliwości wobec siebie, czyli miała taki aspekt bardziej, powiedzmy, moralny. Mam nadzieję, że trochę Was zainteresowałem tym tematem. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście możecie mnie zapytać, zadać je w komentarzu. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło, pa pa.